Puciu, puciu, puciu. Co ja tu mam? Chcesz? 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 Piona. Masz. Wiesz, że tam dopiero umyłam, nie? Dzięki. Dopiero co skończyłam czyścić dywan. Sierżant, idziemy na spacerek? Idziemy na spacerek? Dog? No to chodź. Nie kładź się! Jest jedno takie fajne miejsce, ale chyba się do niego nie dostaniemy. Patyk się przywiązał, bo jest zalane. Tam są takie wielkie skały. Nawet je trochę widać. Jak jest mniej wody, to fajnie się tam ciastka je. Miały to być życzenia świąteczne, właściwie poświąteczne. I miałam je nagrać. Natomiast pierwszy film, jako że nagrywam telefonem i było złe oświetlenie, nie wyszedł za dobrze. A teraz jak chciałam nagrać w tym miejscu, co chyba 2 lata temu, to są jacyś ludzie. Więc macie życzenia od sierżanta. I tyle. Poświąteczne, ale jeszcze na nowy rok będą się liczyć, także no. Dobra, chodź do domu.